Jestem.
Tylko pamiętaj, ma być ostro. Żadnej taryfy ulgowej. Na ten moment zapominasz, że to mój wnuk.
Cwana jest, rozumiesz?
Za błędy z Michałem trzeba słono płacić. Coś o tym wiem. Przecież wiesz, że mam ci sporo do wybaczenia.
A Edward o tym wie?
Co robiłaś u Dawida?
Uprawiałam z nim dziki seks. Kretyn.
Stary dureń.
Jan Stańczuk. Zostaw do siebie kontakt, a na pewno oddzwonię.
No, jestem już, czekam.
Przez ciebie tu jestem.
Promieniejesz, nie to co do tej pory.
A co było do tej pory? Promienieje? Wiem.
Posłuchaj, ja wiem, jak wyglądają ludzie, których coś łączy.
Czyją dupę teraz obracasz?
A to o to chodzi, tak? A po prostu jesteś zazdrosna, nie?
Ja go wciąż kocham, Hania.
No tak, no nie trudno o nieszczęśliwy wypadek.